Hello, my brothers and sisters.
Hello, Pax et Bonum. Pax et Bonum to nie jest po angielsku chyba.
Pax and Bono, ale...
Po angielsku to jest chyba peace and joy, coś takiego.
Tak, peace and love.
Prawie.
Też.
Po polsku pokój i dobro.
O, poliglota.
Tak. Strasznie spać mi się chce, nie wiem, co się dzieje. Mam spadek cukru chyba.
Nie, słoneczko cię przyjarało za bardzo.
Tak, bo byłem w weekend na wędrówce ze skautkami Europy.
Ze skautiniami.
Nie umiem jeszcze się przestawić na to, ale zaproponuję taką zmianę w nazewnictwie.
No koniecznie, no przecież jakby...
Ciekawe to, nie, ale brzydko to brzmi.
Ale czy jest duchem czasu?
Jakoś tak,
Nieważne, czy ładnie, czy brzydko. A ministra brzmi ładnie, albo prezesini.
nie, jakoś prezesini. Nie, ale są takie słowa, które są ładnie brzmią, które jakoś zupełnie nie rażą uszu moich przynajmniej.
Dobra, to wymyśliłem, no ale... No, tak, znaczy, tak mówiąc już zupełnie na serio, bo koniec żartów. To nie, jakoś mnie, na początku miałem z tym problem rzeczywiście, jak te żeńskie końcówki, które niedawno zostały wprowadzone, się pojawiały gdzieś tam w artykułach, to rzeczywiście mi tak dziwnie brzmiało, ale już się przyzwyczaiłem do tego, że jak są wymieniane jakieś grupy społeczne, no to zawsze w formie i żeńskiej, i męskiej.
Koniec żartu. Ja się nie przyzwyczaiłem, bo jakby nie rozumiem tego podziału.
Nie?
Jakby to dla mnie była oczywista sprawa, że jak się mówi o Polakach, to są i mężczyźni, i kobiety, no. To jakby zupełnie...
No ale Polki i Polacy...
To jest takie już, nie wiem, jakby nie czuję do końca tego, po co to robić. Jakby tak skupiać się na płci tych Polek i Polaków. To jest jakaś obsesja na punkcie podkreślania płci danych grup. A z kolei grupy, które się nie utożsamiają z żadną płcią, powiedzą, i to chyba tak się dzieje, jak czasami obserwuję w internecie jakieś różne dramy, to czasami tak się dzieje, że ci coś mówią przeciwko tym, ci nie uwzględnili tych i jakby czasami wydaje mi się, że to już jest jakoś przesadzone trochę i niepotrzebne zupełnie, żeby o jakiejś grupie społecznej, żeby ją jeszcze dzielić na dane płci.
Mhm.
Płcie.
No nie wiem, ale to w zasadzie nie o tym chciałem z tą dzisiaj rozmawiać.
Płecie. To dobrze, bo ja nie jestem specjalistą w tym temacie.
No dobrze, kiedyś zaprosimy tutaj, nie wiem, profesora Bralczyka albo kogoś innego mądrego. Nie no, żartuję.
<laughs> Żart, żart, ha, ha, ha.
Znowu żart. A, ha, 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 ha. Ale śmieszne. Nie zaprosimy tutaj nikogo, bo jest fajnie.
Nie mamy trzeciego fotela i po prostu nie mamy...
<laughs> Nie no, było krzesło kiedyś. Nie wiem, czy pamiętasz, tu siedzieli.
Tak, ale to ciężko się potem zgrać we trzech. Łatwiej we dwóch się zgrać na nagranie niż...
Czyli wyszło, no dobra, no teraz zdemaskowałaś nas, że jesteśmy po prostu leniwi i nam się nie chce zapraszać gości.
Ale też jestem leniwy, to jakby nic nadzwyczajnego. Myślę, że jakbyśmy zrobili ankietę wśród widzów, żeby szczerze odpowiedzieli, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu.
Kto z was jest leniwy?
Przyznajcie się po prostu do tego, że jesteście leniwymi ludźmi.
Ja też jestem leniwy. Możecie zrobić taki coming out.
Na przykład.
Lenistwa.
Lenistwo.
No, czemu nie, no. A czy... No, nie.
Właśnie teraz chce mi się spać. Tak naprawdę nie chce mi się rozmawiać, tylko bym teraz tak sobie kimnął.
No nie, no dobra, skup się, bo trudny temat jest przed nami.
A możesz mówić, na przykład ja będę spał, czy słabo?
Ja mogę mówić, no, tylko pytanie, kto będzie to oglądał.
Ja jak się przebudzę.
Ludzie oglądają nasz program dla ciebie, a nie dla mnie.
<laughs> Dla ciebie? Nie wiedziałem, myślałem, że...
To ty jesteś... Czekaj, jak to było?
Co ty przecież...
Nienachalnie emanujesz mądrością.
<laughs> No bardzo nienachalnie chyba. Dobrze, a chciałeś wprowadzić już temat dzisiejszego...
Tak, chciałem. No mówię, że trudny temat jest przed nami.
Proszę bardzo, może nie będę ci przeszkadzał. Boję się, gram na czas po prostu.
<laughs> Aha, okej. Taką masz tę strategię obrony.
Boję się, że nie będę miał nic do powiedzenia po prostu.
Granie na czas. Bo chciałem, żebyśmy porozmawiali na temat aktualności w Kościele.
Których?
No, a tych liturgicznych bardziej.
<laughs> No dobrze.
<laughs> Na szczęście. To jest bezpieczniejsze zawsze. Bo jest Boże Ciało przed nami. No i o tym boskim ciałku chciałem porozmawiać.
Boskie Ciało był taki film. Boskie Ciało zrobiliśmy taką...
No, był. Dobry film.
Boskie Ciało zrobiliśmy taką Golgotę młodych pod takim tytułem.
Wiem, pamiętam.
To się zbiegło wtedy, kiedy właśnie film dostał nominację do Oscara. Troszkę inspirował może nawet bym powiedział, ale nie co do treści, tylko bardziej co do samego tematu. Takie od razu rzucam skojarzenia z Bożym Ciałem. No i Boże Ciało oczywiście uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej.
No i to jest ta aktualność. To jest właśnie top temat w Kościele. Boże Ciało. Czy będą procesje, czy nie będzie procesji. Biskupi wydają różne tutaj dokumenty.
Trudne pytanie, bo ja powiem od razu, drodzy Państwo, nie pracuję w parafii.
A to nie było pytanie.
Ja nie wiem teraz na przykład, jak to wygląda. To nie było pytanie, tylko co to było stwierdzenie.
Tak mówię, jak jest.
A jakie są teraz obostrzenia?
No, ja mogę mówić, jakie są w diecezji, no bo nie wiem.
Powiedz, no.
No, że można robić, żeby tylko przestrzegać,
Ale na przykład, że idziemy 1,5 metra odstępu od siebie, czy maseczki, czy coś?
no, żeby przestrzegać zaleceń sanitarnych, skonsultować się z odpowiednimi organami przed zorganizowaniem procesji i tyle. A jest tylko tak, żeby parafie się nie łączyły. Bo był czasem taki zwyczaj.
O. No, to jest do zrobienia.
No dobra, no ale dobra, bo to już za bardzo poszliśmy w te aktualności, a chciałem, żeby <laughs> bardziej o sednie porozmawiać tego Bożego Ciała, ale też Boskiego Ciałka, nie przez przypadek użyłem tutaj też takiego sformułowania, bo widzę pewną zależność, nie, niezależność, podobieństwo, że jak nam się coś podoba, na przykład nasze ciało nam się podoba, bo nie wiem, byliśmy na siłce, niekoniecznie tej duchowej, ale byliśmy na siłce i zrobiliśmy sobie fajny kaloryfer na brzuchu.
<laughs>
Ja akurat nie mam.
Ja mam boiler.
Ty masz, ale masz schowany. <laughs>
<laughs> To inny system grzewczy po prostu.
No, więc się nie pochwalimy, ani Szymon, ani ja się nie pochwalimy, ale no załóżmy, że któryś z nas ma, no to wtedy ludzie lubią się pochwalić czymś takim, co nie?
Mhm.
Że to ciałko, i rzeczywiście tam ktoś może powiedzieć, wow, ale boskie ciałko, taki fajnie zrobiony brzuch. I pokazuje, i to jest okej, bo jest estetyczne, bo jest atrakcyjne, się ludziom podoba po prostu. No i teraz przenosimy to na grunt kościelny. Mamy Boże ciało
Się cały czas zastanawiam, do czego zmierzasz. Mhm.
i raz w roku jest taki szczególny dzień, kiedy to, co nam się bardzo podoba, wynosimy na ulicę i pokazujemy światu.
Ale skojarzenie, żeś zrobił.
No, tak jest, jestem kreatywny.
A mi się wydaje właśnie zupełnie, ja bym to przeciwstawił sobie, bo wydaje mi się, że jak ktoś mówi boskie ciało, to jest to tylko po prostu jakieś takie powrót do panteonu bogów greckich i rzymskich, którzy na tych figurach i w różnych posągach przedstawiają jakieś idealne proporcje i rzeczywiście są tacy atrakcyjni, piękni. I to po prostu jest tylko skupienie na tym, co jest ludzkie, a nazywane jest boskim, bo w człowieku jest zawsze to pragnienie, żeby zastąpić Boga, bym powiedział.
Mhm.
I teraz Kościół wychodzi i mówi do tych wszystkich, co chcą stać się bogami, myśląc, że młodość, zdrowie, uroda, wygląd, pieniądze, władza, pozycja, tytuły, samochody, gadżety i tak dalej sprawią, że oni są bogami, to Kościół wychodzi i robi po prostu coś, można powiedzieć, w oczach świata kompromitującego. Niech to nie będzie uznane za prowokację, co powiedziałem, czy kontrowersję, bo to mówi Pismo Święte, ale wychodzimy po prostu z chlebem i winem na ulicę i mówimy, nie, no to jest Boże ciało, kochani.
No czy z winem to nie.
No ale jakby, no wiesz, Boże ciało, ta treść tej uroczystości dotyczy też tego wymiaru krwi pańskiej.
No dobra, no ale mówię tutaj o jakby...
My jej nie wynosimy, bo my też nie mamy zwyczaju adoracji krwi pańskiej. To jest ciekawy temat też, czemu tego nie robimy.
O, to jest ciekawy temat.
Słyszałem o takich praktykach, gdzie w szklanym kielichu jest wystawiona obok monstrancji też krew pańska do adoracji.
Naprawdę?
Tylko w kościele rzymskokatolickim tego się nie praktykuje. Raczej chyba nie ma takiego przepisu.
Ale to chyba bardziej ze względów praktycznych, nie?
Tak, ale chyba, a może przepis to reguluje nawet, że nie można czegoś takiego robić, a niektórzy tak robią. Ja słyszałem, że w jednym kościele w Polsce takie coś miało miejsce. Przynajmniej o jednym wiem, gdzie coś takiego było i wydaje mi się, że wynika z takiej chęci jakby uświadomienia wiernym, że tutaj mamy do czynienia nie tylko z ciałem pańskim, które jakby naturalnie nam się kojarzy z adoracją, ale też jest krew pańska.
Mhm. Mhm.
Ale chodzi mi w tym wymiarze teologicznym i symbolicznym, że my przeciwstawiamy temu dążeniu człowieka do bycia Bogiem, przeciwstawiamy dążenie Boga, który stał się człowiekiem.
Dobra, to teraz to takie wybuchy są.
Nie, bo to mnie bardzo porusza, wiesz, bo jakby chrześcijaństwo to jest, tożsamość chrześcijanina opiera się na wcieleniu Chrystusa. My bardzo mało o tym mówimy. W ogóle o tajemnicy wcielenia i dopiero jakby ta tajemnica Bożego Ciała wyjaśnia się dopiero tutaj, że w tym momencie, że ona wynika jakby z faktu tego, że Bóg stał się człowiekiem. I to tylko chrześcijaństwo ma taką treść.
To jest mocne.
No dobrze.
Lubię to bardzo w chrześcijaństwie.
<clears throat> No bardzo, bardzo mocnie. No teraz to żeś pojechał. Ale nie, no bo zobacz, że jednak ta, jak jest skonstruowana w ogóle ta procesja Bożego Ciała, że my, wiesz, idziemy z feretronami, idziemy ze sztandarami, z szarfami, z dzwoneczkami, z kwiatkami, z kadzidłami, no ale wiesz, no jakby wszystko i wszystko tak koncentruje na tym Najświętszym Sakramencie, który jest w złotej monstrancji, często bardzo pięknej, bo no, oczywiście no, są takie, które, no nie wiem, są tam fabrycznie robione i jakby wiadomo, że tam po taniości, no ale niektóre to naprawdę są perełki, takie sztuki wręcz, naprawdę to bardzo ładne jest.
Z kadzidłami.
I mi się wydaje, że właśnie to jest, że to ma taki charakter, zobaczcie, jakie to jest super, zobaczcie, jakie to jest piękne, jakie to jest wspaniałe, to, co niesiemy tutaj, ma największą wartość dla nas, dla katolików i chcemy wam to pokazać.
Mhm. Tylko wydaje mi się, że we współczesnym świecie, myślisz, że to jest jeszcze czytelne w ogóle?
No i to jest pytanie. I to jest pytanie dla nas na dziś.
Słynne zdjęcie pana Jakuba Szymczuka, które z procesji Bożego Ciała sprzed paru lat, to jest dla mnie taki z Placu Zbawiciela, no to jest taki mocny, bardzo mocne zdjęcie.
Tak. Placu Zbawiciela.
Myślę, wtedy ono było szokujące, dzisiaj chyba staje się już coraz mniej szokujące. Jest takim znakiem czasu, bo wydaje mi się, że ta procesja jest czytelna bardziej dla nas już, bo to przecież jest zwyczaj średniowieczny, to ten baldachim, to ta króla się woziło w takim orszaku i tak dalej, to dla ludzi sprzed wieków było bardzo czytelne, czy takich wychowanych w kulturze chrześcijańskiej, gdzie ten obrzęd łaciński był widoczny, to jeszcze pewnie zrozumiałe, ale dzisiaj myślę, że się to zaciera trochę.
Mhm.
Ja widziałem takie filmiki bardzo ciekawe, wiesz, z zachodu, gdzie ludzie idą z tą procesją po prostu tak chodnikiem i idzie tam kilkadziesiąt osób, niosą te wszystkie baldachimy, oczywiście jest tych ludzi mniej, ale idą i się przeciskają w tłumie i nie są zrozumiani, że niosą coś wspaniałego, co chcą pokazać światu.
Mhm. Przyciskają w tłumie. Mhm.
Czasy się zmieniły chyba bardzo i ta forma, mimo że jest piękna i sentymentalna, jeszcze jak sobie to przypomnimy z dzieciństwa, z wiosek, gdzieś tam, ja mam takie doświadczenie gdzieś ze wsi, jak byłem małym Szymonkiem i chodziłem w tej procesji, rzeczywiście były potężne tłumy, to takich tłumów się nie widziało i ta procesja rzeczywiście, to kadzenia, byłem małym ministrantem, to było mistyczne doświadczenie, się czułem, jakby niebo zeszło na ziemię po prostu, nie? I pamiętam ten czwarty ołtarz między kościołem i remizą strażacką u mnie na wsi i tam ten cały naród klęczący przed Najświętszym Sakramentem i śpiewaliśmy Ciebie Boga wysławiamy, no to było po prostu coś pięknego. Te znaki dla wierzących dalej są ważne i czytelne, ale czy świat to tak odbiera, jakbyśmy chcieli?
Ja się zgadzam z tym oczywiście, że nie mamy już wspólnego języka jakby w ogóle jako Polacy, że nasz słownik pojęć i wartości naprawdę już się bardzo tak no, zdenominował, że jakby każdy ma swoje.
O właśnie. O.
Pełna zgoda, jakby widzę to i rozumiem, ale chodzi właśnie, wydaje mi się, przede wszystkim o naszą postawę jako katolików. To znaczy, co my chcemy osiągnąć poprzez taką publiczną celebrację, że już nie jesteśmy w murach kościelnych, tylko rzeczywiście wychodzimy na ulicę. No bo zobacz, że to jest tak naprawdę raz do roku, kiedy tak robimy.
Mhm.
No czasem jeszcze, no dobra, no to jest wokół kościoła, na terenie kościoła.
No rezurekcja jeszcze podobno. No tak.
A tak to wychodzimy na ulicę.
A to właśnie...
No jeszcze podobnie jest może z drogą krzyżową.
No tak, rzeczywiście.
Też niektóre parafie organizują drogę krzyżową ulicami miast. U nas, pamiętam zresztą taka anegdota, proboszcz, bo mieliśmy taką anegdotkę krótka, że proboszcz nam zbanował coś pięknego.
Taka anegdota.
<laughs> Nie, ale to no offense jakby względem księdza proboszcza, no miał inny zamysł po prostu, ale mieliśmy bardzo ładną taki zwyczaj drogi krzyżowej, ostatnia droga krzyżowa w Wielkim Poście i szliśmy na taką naszą Golgotę okoliczną. No tam się szło na wydmę w lesie. Było bardzo, bardzo piękne doświadczenie. Ja czekałem na to zawsze cały rok, było dla mnie bardzo ważne. No ale proboszcz tam się zmienił, przyszedł nowy i powiedział, no a czemu wy do lasu chodzicie z tym krzyżem? To trzeba na ulicę iść, ludziom pokazać. No i zaczęliśmy chodzić na ulicę. No miało to zupełnie inny charakter. Tam się niektórzy oburzali, że no właśnie, że zarżnął tę piękną procesję, bo było tak wspaniale, takie były emocje i nastroje. A teraz chodzimy tam krzywymi chodnikami. Więc to taka anegdotka, ale zmierzamy do tego, że właśnie, żeby badać tę swoją postawę, co my chcemy osiągnąć w ten sposób.
Mhm. Nie wiem. Wiesz co, ja teraz mam 1000 myśli na godzinę, na sekundę. Jakoś... No co osiągnąć? Nie wiem, my nic nie osiągamy w sumie tak naprawdę. Jakby zbadać, przebadać po prostu, no bo to tak się o tym mówi, że wychodzimy na ulicę, pokazać światu i tak dalej, ale świat ma to w nosie chyba. Mi się wydaje, nikt się nie nawraca raczej.
Ale może zadaj sobie chociaż pytanie.
Może? Ja mam przed oczami to zdjęcie, wiesz, ja myślę,
To wiesz, to jest tak jak z naszymi ułomkami, no wiesz, no to tyle czasu przygotowywaliśmy na to wszystko. No zobacz, że to jest jak, tu my jesteśmy zielono, oni nas widzą, że jesteśmy w takim fajnym pokoju.
że jest super studio, tak.
Coś tam nawet myślimy o tych tematach, o tych rozmowach.
Tak.
Przygotowujemy się ileś czasu, potem montaż ileś trwa, no jakby to też nas kosztuje. A ogląda to...
10 osób 30 razy.
No, tak, <laughs> może.
I pozdrawiamy w ogóle naszych stałych fanów.
Super, jeżeli jesteście, naprawdę.
Dziękuję za komentarze, łapki w górę, wszelkie udostępnienia. To wiele dla nas znaczy. To jest motywacja, żeby nagrywać kolejne odcinki.
Ale to jest takie typowo katolickie, że wiesz, że wystarczy, że jedna osoba, żeby się nawróciła albo zadała sobie trudne pytanie i już jesteśmy happy.
Tak mówią youtuberzy.
Nie?
No, ale masz tak? Ja nie wiem, no. Chociaż nie wiem, wiesz, wydaje mi się, że Musimy troszkę, nie wiem jak to powiedzieć, bo jakby wydaje mi się, że ta procesja nie jest nikomu do zbawienia koniecznie potrzebna i że tak naprawdę ona ma bardziej wymiar formacyjny niż ewangelizacyjny.
Formacyjne?
No dla tych ludzi, którzy tam przyjdą, że dla nich to jest...
Jeżeli nie zadajemy sobie pytania, po co nam to jest, jak to powinno wyglądać, co chcemy osiągnąć i to ma wymiar formacyjny, to może rzeczywiście jest tak, jak przeczuwam, że ty uważasz, ale tego nie mówisz.
No, ale czemu czy my się zamieniliśmy rolami dzisiaj w tym odcinku? Czy to zawsze ja byłem hejterem?
Nie. Nie wiem, nie, poczekaj, ja teraz próbuję jakby zdekodować twoje myślenie.
No.
Uwaga, wchodzę w twój umysł i widzę tam taki napis.
No. Daj mi frytki.
Boże ciało jest bez sensu.
<laughs> Nie, nie, próbuję bronić przecież. To ma głęboki sens, bo tylko właśnie mi się wydaje, że teraz co, w Kościele potrzebujemy tego samego, co się wydarzyło te 1000 lat temu, czy tam 800, kiedy ta błogosławiona Juliana z Norwich wprowadzała to święto, bo jako po prostu rozpoznanie znaku czasu, że to jest potrzebne Kościołowi wtedy.
No tak, ale to chyba jest taka...
A my żeśmy się tak uczepili tej formy, że przez te 1000 lat cały czas przy tym trwamy.
Czyli jednak miałem rację, Boże ciało jest bez sensu.
Nie! Nie! Chciałem to zdementować. To ma głęboki sens. Tylko chodzi o formę przeżywania, o nic innego. Bo jakby uwypuklenie, wyciągnięcie tej tajemnicy jest jednym w ogóle z kluczowych tajemnic Kościoła katolickiego.
No dobra, no ale no to...
Ta realna obecność Chrystusa w sakramencie ołtarza.
Dobrze, no to zróbmy adorację i uklęknijmy wszyscy, poadorujmy Pana Jezusa w ciszy pół godziny.
Nie, nie mówię, żeby rezygnować z tej procesji. Wcale nie. Ja mówię o katechezie, zawsze mówię o katechezie i o formacji właśnie w tym znaczeniu, że tłumaczysz znaki, że jakby, tylko widzisz, na czym polega przygotowanie procesji Bożego Ciała, że po prostu musisz zorganizować wszystkie te małe dziewczynki, które sypią kwiatki, strażaków, baldachimy, feretrony, coś tam, 1500 osób, organizacja, po prostu nikt nie ma głowy do tego, żeby usiąść i powiedzieć, ale o co w ogóle w tym święcie chodzi, po co my to podejmujemy ten trud.
No dobra, no ale... No dobra, to teraz ja będę tego bronił. Znowu się zamieniamy <laughs> rolami, ale ja będę tego bronił, bo uważam, że to ma super aspekt taki wspólnototwórczy.
<laughs> No i dlatego powiedziałem o formacji właśnie. Tak, to się zgadzam się.
Że wiesz, że jakby ta wspólnota odpowiada za ołtarz pierwszy, ta za ołtarz drugi, za ołtarz trzeci, czwarty.
Tak. Tak.
Ci obstawiają, tam służba liturgiczna obstawia procesję, zabezpieczają panowie statusów te procesje, dogadują się z policją.
Panowie z czego?
Statusów.
Stotusów? Co to są tusy?
Totus tus. To są ci ochroniarze Jana Pawła.
Ja myślałem, że 100 tusów i myślę, 100 tusów? Man?
Totusów.
Co ty gadasz w ogóle? Czemu nie 10 tusów? Dobra, żartowałem. A, ale nie znałem tego pojęcia, poważnie.
<laughs> Totusy?
100 tusy.
Nie no.
To jest tutaj w diecezji?
Tak.
Warszawsko-prawskiej?
W Warszawie w ogóle.
Prawskiej, co ja gadam. W Warszawie to są służby ochrony pielgrzymek papieskich.
No, ja nie znam jakby struktury tego, ale no to są panowie, którzy zaczynali właśnie na pielgrzymkach Janopawłowych, tak?
Okej, chyba już wiem, o czym mówisz.
Właśnie dlatego są to też tus.
Pierwsza była w 79.
Tak, no i oni taki bodyguarding.
Jasne.
A, widzisz, fajnie.
No, ale są i panie ze świeczkami, no wiesz, no jakby każdy odnajduje siebie jakoś. I schola czy chór.
Tak. I dlatego uważam to za świętą tradycję, tylko jakby pytam o ten wymiar, czy to dla świata coś znaczy. I odpowiadam, że myślę, że nie. Ale czy to ma nas jakoś osłabiać w tym podejmowaniu tego? Absolutnie nie. A powinno nas to kierować na Chrystusa, który przecież był odrzucony przez świat? Oczywiście, że tak. Czy powinniśmy się dziwić, że świat nas nienawidzi? Absolutnie nie. Bo Pan Jezus powiedział, nie dziwcie się, przecież mnie pierwszego znienawidził. I wszystko jest na miejscu wtedy.
No i pozamiatał, proszę Państwa.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Ale to podsumował wszystko.
<laughs> Żartuję.
Ja tutaj, wiesz, budowałem taką narrację, że w końcu cię zagiąć, żebyś nie miał co powiedzieć, żebyś powiedział tak, tak, chcę, żeby tego już nie było, mam dosyć.
O, przepraszam. Nie, to może coś innego wymyśleć, o czymś innym, ale nie, mi to nie przeszkadza w niczym przecież. To jest piękna tradycja.
Ja osobiście uwielbiam, bardzo, bardzo lubię to. Uważam, że jest to potrzebny świat, nawet jeżeli świat tego nie akceptuje i nie chce i nie zadaje sobie pytań.
No pewnie.
Chociaż ja uważam, że wiele osób sobie zadaje pytanie, że to, co Kuba wrzucił, to zdjęcie z tą procesją na Placu Zbawiciela, że jednak ci, którzy tam siedzieli, no, że zadali sobie jednak to pytanie. W różne miejsca mogło ich to pytanie zaprowadzić.
Mhm.
Ale
A to bo tak sobie teraz myślę o tym zdjęciu też, bo ono było w takim czasie, kiedy Kościół w Polsce był w zupełnie innym miejscu jeszcze.
to prawda, to prawda.
I to było może dlatego też takie szokujące. Ale to już inny temat zupełnie.
Ale jako kontrę, dobra, i bo to absolutnie na zakończenie. Przywołam jeszcze inny obraz, też bardzo szokujący, z ostatniego czasu. Ciężko mi teraz powiedzieć z jakiego, ale no. Pamiętasz ten filmik z tą dziewczyną, co tam protestowała i ta babcia tam przyszła i tam nogi pocałowała i one się potem przytulały.
Mhm. Mhm.
No, dla świata to nic nie znaczy, ale ona sobie zadała pytanie. I wydaje mi się, że podobnie jest z Bożym Ciałem i Bożym Ciałem i tym Najświętszym Sakramentem, który nosimy, może być też nasze dobro, nasza miłość, ta miłość pochodząca od Chrystusa i ją jak w procesji możemy nosić i pokazywać światu.
Tak, bo to nie... Tak. Tak, bo nie chcę, żebyś zrozumiał, że ja chciałbym mieć ambicje, żeby to coś znaczyło dla świata. Nie, absolutnie nie. To chciałbym, żeby to znaczyło coś dla Kościoła.
Dobra, wiem, że kapucyni jakby nie mają żadnych oczekiwań i oni są wolni po prostu, ale czekają, że Duch Święty im powie i tyle.
Żadnych ambicji po prostu nie mamy, jesteśmy wolnymi.
A jak nie powie, to też okej, bo nie mają żadnych oczekiwań.
Nie, bo to proste. <laughs>
Dzięki, że byliście z nami, że wytrwaliście przez te nasze zawiłe rozważania, gdzie nie wiadomo kto jakie ma zdanie.
Rozważania.
Poza tym, że wiemy, że w głowie Szymona jest ten napis.
Nie wiadomo za bardzo, o co chodzi.
Boże ciało jest bez sensu.
Nieprawda, to jest właśnie antyklerykał, który tak niszczy Kościół od środka. Jeszcze w programie w takim.
Jak się żegnają antyklerykałowie?
Tak, właśnie oczernia.
Jak?
Nie wiem. No pytam, no bo nie wiem, bo to powiedziałeś, że jestem antyklerykalem, to może...
<laughs> Nie wiem, ale jak próbujesz teraz odwrócić uwagę, że niby nie jestem, bo nawet nie wiem, jak się żegnają antyklerykałowie.
Bo chciałem się pożegnać jak antyklerykał, no.
Nie, żartuję. Ja lubię Boże Ciało, nie jestem przeciwnikiem. Nie uważam, że jest bez sensu. Chciałem to zdementować.
Dobrze. Szczęść Boże.
Szczęść Boże wszystkim. <laughs>